Rosja, akcja policji wobec współpracowniczki Nawalnego. Rosja, wszczęto sprawę karną wobec współpracowniczki Nawalnego. Policja w Moskwie przyszła do domu Lubow Sobol, współpracowniczki Aleksieja Nawalnego i zabrała ją na przesłuchanie. Organizacja Nawalnego, Fundacja Walki z Korupcją podała, że wobec Sobol wszczęto sprawę karną o naruszenie nietykalności mieszkania. Maksymalny wyrok za przestępstwo, którego dotyczy sprawa karna, to 2 lata pozbawienia wolności. Rankiem w piątek Sobol powiadomiła na swoim Twitterze, że ludzie, którzy przyszli do niej do domu, zakleili kamerę przed wejściem i usiłują wyważyć drzwi. Później na innym koncie związanym z Nawalnym pojawiła się informacja, że w mieszkaniu opozycjonistki trwa rewizja, a ją samą zawieziono na przesłuchanie do Komitetu Śledczego Federacji Rosyjskiej. 21 grudnia Sobol została zatrzymana przed domem, w którym mieszka domniemany funkcjonariusz Federalnej Służby Bezpieczeństwa FSB, Konstantin Kudriawcew. Sobol pojechała do jego domu krótko po tym, jak w internecie Nawalny opublikował nagranie rozmowy telefonicznej z mężczyzną, który ujawnia niektóre szczegóły próby otrucia opozycjonisty w sierpniu tego roku. Rozmówcą tym, według Nawalnego, jest właśnie Kudriawcew. Sobol dzwoniła do drzwi mieszkania domniemanego funkcjonariusza, jednak nikt jej nie otworzył. FSB oznajmiła, że opublikowane przez Nawalnego nagranie rozmowy z funkcjonariuszem jest podrobione.